Na początku sezonu nie lubię oceniać formy, lubię patrzeć, co mamy na koniec sezonu, aczkolwiek te mecze pokazują, że dużo chęci w nas walki, mamy serce i robimy swoje. Co tydzień mamy nowy zespół i podchodzimy tak raczej do tego. Czego zabrakło? Na pewno zimnej głowy w końcówce, bo zdarzyło się parę błędów. Ja zrobiłam błąd też taki niepotrzebny moment. Może w pewnym momencie parę razy w obronie na środku, ale ciężko tak określić, czego zabrakło. Tak jeszcze nie widziałam tego meczu i pewnie nam trener po obejrzeniu tego meczu wszystko powie i od tego mamy sztab szkoleniowy. Każde spotkanie w tym sezonie będzie ciężkie i nawet chociażby spotkanie z Chorzowem, gdzie wygrana <laughs> tylko jedną bramką. Nie, nie oszukujmy się, to był ciężki mecz, więc na pewno każdy rywal jest groźny, nieprzewidywalny i aczkolwiek chyba o to chodzi, żeby liga wyglądała, była ciekawa dla kibica i dla wszystkich, kto ogląda. I zobaczymy. Był jeden mecz taki, zdarzył się i też rzuciłam równo dziewięć bramek. Grałam ze Szczecinem, też byłam na wyjeździe i też dostałam M V P. Powiem tak, że żeby być M V P, na pewno cały zespół pracuje na to. To, to, to fakt. Aczkolwiek dziewięć bramek, ale nie ma wygranej. No niestety. <laughs> Fajnie, ale trzy punkty zostali w Lublinie.